Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kanale Z kopyta wjeżdżam. Jak wiecie, Gardeja nie miała na sobie siodła od pół roku i dzisiaj jest wielki dzień, ponieważ e, zaczynamy pracę w siodle. E, dostałyśmy pozwolenie już od weterynarza na właśnie powrót do pracy, więc oczywiście stopniowo wszystko, zaczynamy rehabilitację. No i, i zanim zacznę wsiadać, to chciałabym właśnie na początku pracować z nią z ziemi w samym siodle. Rozumiecie? Także właśnie dzisiaj zobaczymy jej reakcję właśnie na siodło, jak ona się czuje, jak pracuje i co. I nie przedłużam, jedziemy do stajni. Jak to mam w zwyczaju, do nagrań, które oglądacie, opowiem Wam trochę o naszej pracy z ziemi i powiem Wam też, że tego dnia naprawdę była fantastyczna pogoda, słońce, ciepło, no jak na luty to cudowna, cudowna sprawa. Ale jeśli chodzi o samą <laughs> naszą pracę, to zaczęłyśmy od podstawowych ćwiczeń, takie jak ruszanie, zatrzymywanie, cofanie, przestawianie zadka i łopatki. Takie ćwiczenia często pokazują mi od razu nastawienie do pracy Gardei, jej nastrój. Jest to zawsze dla mnie bardzo ważne. Dopasowuję też pod to później kolejne ćwiczenia, a tego dnia było to dla mnie tym bardziej istotne, bo jednak gdyby coś było nie w porządku dla Gardei, nie miałaby dobrego humoru, to po prostu nie wprowadzałabym tego nowego elementu w postaci siodła tego dnia. Tutaj w ogóle też widzicie ciekawe, znaczy nie wiem czy ciekawe, ale nowe ćwiczenie w naszym wykonaniu, czyli dodania i skrócenia w stępie. Nie wychodzą jeszcze nam idealnie, bo uczymy się, więc jeszcze wszystko przed nami, ale tak, to jest u nas nowość. Tutaj też widzicie drągi w stępie, to zawsze też jakieś urozmaicenie tej naszej pracy z ziemi. Gardeja bardzo lubi pracować na drągach, no a ja staram się jak najbardziej właśnie urozmaicać mm, tę naszą pracę, żeby nam się nie nudziło. No i co? Generalnie mamy takie zalecenia od weterynarza, że pracujemy dwadzieścia minut w stępie, a później możemy sobie ruszać już na lonży w kłusie. Dlatego te dwadzieścia minut zawsze staram się tak ułożyć, żeby były ciekawe. No i tutaj już widzicie pracę na lonży. Ja już się Wam chwaliłam na Instagramie, że jestem bardzo dumna z Gardei, bo naprawdę ślicznie pracuje, skupia się, rozluźnia. Jestem z niej dumna. I teraz, moi drodzy, przyjdzie ten długo wyczekiwany moment. O mój Boże. Kiedy zakładamy Gardejce siodło! <laughs> O jest, Gardeja. Podciągnęłam, słuchajcie, jeszcze teraz popręg i jest sportowo. Tak, jesteś sportowym koniem? Tak. Okej, poczekaj, przejdziemy się.
Ładnie? Nie zachód. Jak tam jest ładnie. <laughs> Słuchajcie, na początku teraz założyliśmy Gardei siodło i e, chcę się z nią trochę przejść w ręce, zobaczyć, jak ona reaguje. Wiecie, e, to jest tylko parę miesięcy, ale wolę wszystko na spokojnie, przyzwyczaić ją e, i, i zobaczyć, jak reaguje i na spokojnie wszystko. Także teraz mały spacer, praca z ziemi. Ona <laughs> wygląda na dosyć wyluzowanego konia, więc powinno być easy.
Gardei reakcja na siodło była taka właśnie, jak widzicie, czyli żadna, czyli <laughs> jakby nie zauważyła różnicy. Oczywiście bardzo się z tego cieszę, że obyło się bez żadnych dla niej stresujących momentów. Ona też sobie ziewa cały czas i już jest naprawdę bardzo rozluźniona. Ale porobiłam z nią parę takich ćwiczeń, właśnie cofanie, też zabieranie zadka, żeby w ogóle popatrzyła z boku na to siodło. Ona tylko trochę w sumie powąchała popręg z futerkiem i to było tyle, jeśli chodzi o jej zainteresowanie. <laughs> Też zrobiłam właśnie małą lonżę, żeby zobaczyć, jak ona pracuje w kłusie, no ale żadnego problemu. Naprawdę, jestem z niej super dumna. Tutaj widzicie jeszcze ujęcie na zachodzące słońce. <laughs> A tutaj już buziaki na koniec i wyprzytulałam ją, bo naprawdę no, jestem super szczęśliwa, jak to wyszło. <laughs>
No i jak widzieliście, nasza pierwsza lonża, nasza pierwsza praca z ziemi z siodłem za nami. Jestem bardzo zadowolona, bo Gardejka, no jak widzieliście, była super grzeczna i w ogóle nie, na niej nie zrobiło to wrażenia. E, miałam nadzieję, że tak będzie, także super! E, no i co? Teraz jeszcze się rozstępujemy i koniki wracają już do stajni. No i Gardejka jest już w stajni, je sobie sianko, zobaczcie, ile ma sianka. I teraz chcę wyczyścić jej trochę nóżki, bo wcześniej zdążyłam wyczyścić tylko ją jakby ciałko, a nogi były tak brudne. Zresztą widzicie, co tu się w ogóle dzieje. Widzieliście też wcześniej. Więc o, ja nie wiem, jak ona to zrobiła, ale potrafi w takie rzeczy. <laughs> Więc teraz muszę ją trochę wyszorować. No i konik już jest czystym koniem. Gardejko? Tak? Gardejko? <laughs> Jak ona jest kochana. Proszę bardzo. I słuchajcie, przywiozłam dzisiaj do stajni nowe suplementy. Tutaj mamy czarci pazur, a tutaj olej konopny. E, jak wiecie, bądź nie, olej konopny Gardeja już dostawała wcześniej, ale e, opakowanie nam się skończyło, więc przywiozłam nowy. A czarci pazur to u nas nowość e, i zgodnie z zaleceniami od naszej fizjoterapeutki właśnie
Jak zaczynamy teraz pracę troszeczkę ambitniejszą, <laughs> czyli już w kłusie, to czarci pazur tutaj jest dobrym pomysłem. Ale mam też jeszcze jedną nowość dzisiaj. Oprócz suplementów przywiozłam piłkę dla Gardei. Zobaczcie, jest ona ze sklepu Horsetack. Tutaj widzicie też, um, nagrałam na moje Instastory właśnie unboxing. A teraz pokażemy Gardei. Gardejko? Zobacz, Gardejko. Piłka. Piłka. Fajna piłka? Okej, teraz idę się pożegnać z Gardeją. Mam dla niej pożegnalną marchewkę. Cześć, cześć, cześć! Hej, słodziaku! Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Proszę bardzo, to dla pani. Byłaś dzisiaj super dzielna, super, ła, super kochana. A na kolacyjkę dostaniesz bardzo dobry czarci pazur. Kotek. Cześć, kotek. Mm.
Okej, a więc to już wszystko na dziś. Jak widzieliście, Gardeja bez problemu przyjęła siodło, jakby to pół roku w ogóle nie istniało. I powiem Wam, że spodziewałam się tego, bo jednak ja pracowałam z nią bardzo regularnie w siodle przed kontuzją, a podczas leczenia też pracowałam z nią cały czas z ziemi, więc no miałam nadzieję, że nie będzie żadnego problemu. E, no, bardzo się cieszę. E, no i możecie się spodziewać, że jeden z kolejnych filmów to będzie właśnie wsiadanie na Gardeję. Nie mogę się tego najbardziej po prostu doczekać. No ale co? Na dzisiaj już Wam dziękuję i do następnego filmu. Trzymajcie się, cześć!